Witajcie, tu Pejtrzik. Dzisiaj inną sceneria degustacji, bo robię piwko i zdegustujemy co przy robocie. Piwko się tu powoli zacierał. Czekaj, no muszę no tu wziąć, żeby to tu było widać. No, tu się coś waży. O kurczę, termometr coś tu. Muszę go stuknąć, no bo... No. O, teraz jest temperatura zacierania aktualnie pięćdziesiąt, no, powinno być więcej, ponad sześćdziesiąt. Musimy trochę przygrzać. No, no, po lekku. Musimy trochę przygrzać i przemieszać dziada. Mm, tu już jest słód. Dobrze. I, no, dobra, termometr na chwilę możemy wyciągnąć. Przemieszamy. Taki wór zacierny mamy, żeby się to dobrze potem brzeczka, no, żeby to szło dobrze przefiltrować. Taki patent, że wymyślę, bo piwka by będzie dużo, to taką wareczka jest na, na dziesięć piętnaście litrów, nic więcej, bo teraz takie mniejsze warki robię, bo jak, jak są to mu wypić, to się nie opłaca takich większych warek robić, bo niekiedy mi się ten jeden styl już po tym zmierznie, albo niech daj Boże piwo się zepsuje i co wtedy? A tak mogę co poeksperymentować. No. Tak. Ciepłujemy termometr. O kurczę, coś ten termometr, tu ta bateria tak. No. Dźwigło się co? pięćdziesiąt osiem. No. pięćdziesiąt dziewięć. sześćdziesiąt jest, dobra. No. Dobra, to możemy to tu odstawić. To jeszcze potrzebuję trochę czasu, żeby potem jeszcze bardziej przygrzać i później przefiltrować, dodać chmiel i tak dalej. A ja tymczasem se co mogę zdegustować. Dzisiaj numer, numer siedemnaście. I do degustacji mam piwko domowe. Jak robimy piwo, to piwko domowe to też jest pełnowartościowy uczestnik gry.
Piwko z browaru Familienbrauerei Sznura z dodatkiem czarnego bzu. Czyli zapowiadał się ciekawie. Ja już wiem, jak te piwko smakuje, więc to będzie taka trochę degustacja oszukańcza, ale, ale jak najbardziej możemy też coś takiego zrobić. Ale najpierw może jeszcze damy tym małym stworzonkom, które tu się ukryły. Tu się ukryły te małe stworzenia. Tu siedzi jeden, a tu siedzi drugi. Chodźcie kotki, dostaniecie też coś. Wyście też są w tej serii pełnowartościowymi uczestnikami. Co by wam tu dać, za saszetka? Ach, jakoś... Nie wiem, tu mam dla was taki smakołyk specjalny przygotowany. Tu mam taką specjalną puszeczkę. Opie z jeleniem, ale kurczę, macie jedzonko. No już coś miałczysz, tak? I no ja już to, ale kotki, zrobimy to tak, chodźcie. Chodźcie kotki, chodźcie. Chodź kotku. Chodź. Kotki muszą iść za drzwi, jak ja je nałożę, to wtedy, bo one przy takim czymś to one dostają małpiego rozumu. Jakby jak na jakim głodzie narkotycznym były, nie? Także. No idźcie, idź, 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 idź. Dobrze, nałożymy im to najpierw. Opie. Z Munich, z Germanii. Jakaś kurczę saszetka, Katzenfutter. To już chyba do dorosłych kotów, ale one i tak są już, miara już są dorosłe, więc idzie im to dać. No, pasztecik jak do ludzi. No. Po połowie im to domy i będzie. Teraz będzie wyścig na sto metrów, który kot pierwszy. Ready, set, go. Oj, coś się chyba kotki, no kotki już poleciały tam, one już mają takie, no, a je nie gryź, ej. One mają zakodowane, że tam jest jedzenie, taki mają instynkt. Tak są wytresowane, a jak im tak dać miska gdzie indziej, to one już z automatu lecą gdzie indziej, mózg musi zatrybić. Ej, ale ty nie wyjadaj. Nie wyjadaj, ja cię tu obserwuję, kocie. No, jak coś, to dostaniesz łap po łapach, jak będziesz z cudzej miski wyjadać. No.
Piwko Słód Pilzneński, Chmiel Magna Tradition, drożdże U S zero pięć, Czarny Bez. Warzone piętnastego maja, rozlewane dwudziestego czerwca bieżącego roku. B L G dwanaście, alkohol trzy. Czyli ono jest dosyć stare już i ono jest niepasteryzowane, czyli no może już być nawet zepsute, ale myślę, nie, nie powinno być. I no niekiedy trzeba ostrożnie otwierać, bo one się lubi tak przegazować. No, tak jest, one się tak lekko, a nie, niekiedy bywają bardziej jest przegazowane. No, bardzo nasycone, za dużo danego cukru do refermentacji. W domowych warunkach, no to nie jestem w stanie. Ej, ej, coś mi tu uciekło, kurczę, może tu to do tego kufla naleję, o, i będzie spokój. O, tak. Ej, ale ty wyjadę już mu, ty, ty. Ty teraz czekaj, aż ten kot zje. Chociaż ten też ci z miski wyjada, ale dobra. Ty jest, ty więcej zawsze jesz, to ty siedź tu grzecznie. No. A piwko mi tu tak trochę uciekło, jakiś taki biały dym z komina. Ale tu muszę wyłączyć, bo tu się już woda zrobiła na... zagotowała. A ty co? Hmm? Chcesz piwka trochę? Chcesz domowego piwka, kotku? Hmm? Ja ci może dam tego piwka trochę, co? Dać ci trochę piwka. Hmm? Nie? Nie chcesz piwka? No dobra. Oj! Dobre. Tyś już chyba zjadł swoje, trudno. Niech się kotki bawią, a ja muszę w końcu zdegustować. No kolor tak mętne te piwo, piana już opadła. A w zapachu? No jest taką nuta, no nuta czarnego bzu. Nie tak intensywną, ale, ale jest wyczuwalną. A w smaku, no, jest takie cierpkie, takie lekko kwaśnawe, ale nuta czarnego bzu wyraźnie jest w tym piwie wyczuwalna. Taką gorycz jest taką. Ja kiedyś kupił piwo ze czarnego bzu ze sklepu, one było tak jakby trochę lepsze, lepiej zrobione. Ale te one nie jest absolutnie złe, one jest dobre. Jeżech z tego piwa jako piwowar domowy zadowolony.
Tym bardziej, że nie ma już dużo butelek tego. Kogoś poczęstujam, rozdum, wszystko wypijam, nic się nie zmarnuje. No bo one już pół roku, no to one tak już jest do wypicia. Ono jest niepasteryzowane, więc trzeba je wypić. Trzeba je wypić i no i uwarzyć następną warkę. Coś się tu, no kurczę, coś ten aparat nie jest, jest. No, nawet się teraz przygrzało. Nie, myślę, się wmieści. Tolerancja plus minus dwa stopnie. sześćdziesiąt, sześćdziesiąt stopni na pół godziny. Potem jeszcze podgrzać do temperatury siedemdziesięciu stopni. Przefiltrować. Godzinka warzenia z chmielem. Dodać drożdże i no i czekać. I myślę, za dwa, trzy miesiące możemy się na jakiejś degustacji tego piwka tu spotkać. Piwko się tu już warzy. Zaraz chmiel ląduje do gara. Tu mamy taki odpad. To zjem kury, bo myślę. Kotki mają swoje jedzenie. Raczej tego jeść nie będą.